Awaryjne lądowanie samolotu Polskich Linii Lotniczych LOT na warszawskim lotnisku imienia Chopina. Zdarzenie miało miejsce około godziny 12:20 minut na warszawskim lotnisku imienia Chopina. Pilot samolotu lecącego z Kopenhagi, Embrayera Polskich Linii Lotniczych LOT, podczas lotu zgłosił awarię układu hamulcowego i poprosił o wszczęcie procedury awaryjnego lądowania. Na płycie lotniska pojawiły się służby, które asystowały podczas lądowania samolotu. Na szczęście lądowanie odbyło się bez żadnych problemów. Na pokładzie znajdowało się 110 pasażerów. Nikt nie odniósł żadnych obrażeń. Widzisz coś ciekawego? Powiadom nas. Wyślij wiadomość na nasze media społecznościowe, SMS lub po prostu zadzwoń pod numer 603 207 465.